Hej, z tej strony Leyla Vs MSP. W dzisiejszym odcinku, no, zrobiłam już boostera, jak widzicie. Nagrywałam już dla Was filmik i mi się on niechcący skasował, ale oczywiście mój humor dalej jest humorzasty. Otworzyłam też prezenty i Wam jeszcze raz, teraz, zaraz te prezenty pokażę. Więc jak widzicie, już wszystko tutaj opróżniłam. Mam tu jeszcze trochę. Magazyn chyba mam nowe grafy, czy jakoś tak, zobaczę. O, 3 grafy. To mi nawet bardzo pomaga, ale no. 95 tysięcy do nexta. Nie będzie next, bo już nie mam nigdzie fame. No ale no to nic. Ok, to Wam jeszcze raz pokażę te prezenty, które otworzyłam. Znowu są trochę smutno, bo mi się skasował film. No ale no cóż. Nic nie mogę na to poradzić. Ok, więc diamentowa Pinki. Dziękuję Ci. Pozdrawiam Cię. No i dziękuję Ci za kolczyki. Potem dziękuję Speaklamix. Nie, Speaklamix. No, za kolczyki dziękuję. Pozdrawiam Cię. No. Dziękuję Somacas. Nie, Somicas. Somicas? Czy Komicas? Jakoś tak. Sorry, jeżeli twój nick źle wypowiadam, ale no. Dziękuję Ci za ładne spodeneczki. Dziękuję Ci też za takie ładne włoski. Wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik Maja. Wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik 4. Dziękuję Ci za włoski. Emik albo Emic 14. Dziękuję Ci za sukienkę z czego? Z listy życzeń. Dziękuję Sweet Emoji Girl za taką maskę. Dziękuję Ci też za takie spodeneczki albo gadki, jakoś tak. Dziękuję Ci za takie kopytka. Dziękuję Emo 35100 za spodenki z mojej listy życzeń. Dziękuję Sinuyomi za buty z mojej listy życzeń. Dziękuję Luna 65564 za sukienkę z mojej listy życzeń. Ale szybko gadam. Dziękuję. Przepraszam, ktoś do mnie dzwonił, ale okej. Dziękuję. Czekaj, gdzie ja byłam? Aha, okej. Dziękuję. Oj, kurde. O. He. Przewinęło mi się za szybko, poczekajcie.
Dziękuję Czaka 2416 za dzięki Kitty strzałka 3XD za ładne włoski i dziękuję Ci też za szare włoski. Dziękuję Emo 35100 za ładną bluzeczkę z mojej listy życzeń. Dziękuję Ci Kitty Kitty strzałka 3 XD za ładną bluzkę. Potem Ci dziękuję za taką jeansową bluzę z mojej listy życzeń chyba. Dziękuję Ci za ładne spodeneczki. Potem dziękuję Jessica 118 VIP za 3 ładne animacje. Dziękuję Szybki Pies 3 za taką ładną dekorację. Dziękuję Sweet Emoji Girl za ładną animację, którą chciałam sobie kupić, ale jeszcze nie kupiłam, więc no. Dziękuję 128 za moje piękne włoski z listy życzeń. Dziękuję Sweet Dog 50 za ładną bluzeczkę. Dziękuję Wikusia 52718 za ładną kurteczkę. Dziękujemy Mops 5782 za ładną sukienkę z mojej listy życzeń. Dziękuję Emo Martyna, no. Czemu ty płaczesz? Pozdrawiam cię na odcinku, a ty płaczesz. <laughs> 1, 2, 3, strzałka 3, 3, 3. Dziękuję wykrzyknik, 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 X, W, wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik za bluzkę z mojej listy życzeń. Ale dużo listy życzeń dostaję. Dziękujemy Madziunia Milka 1002 za ładną bluzkę z mojej listy życzeń. Dziękujemy Pysia Motyl, nie, Pysia 11 Motyl za ładną taką podstawkę z muffinkami i lemonadą. Dziękuję Pysia 11 Motyl za ładną spódniczkę. Dziękuję Fioletowo-Czarna 1 za ogon lisi. Dziękuję Sweetie MSP Strzałka 3 za ładną sukienkę z mojej listy życzeń. Dziękuję Emo Martyna 113 strzałka 333. Dziękuję Emo Martyna 12 strzałka 333 za włoski. O te. Dziękuję Celina 78 45 12 za ładne włoski z mojej listy życzeń. Dziękuję Sweet Emoji Girl za ładną podstawkę. Dziękuję też za taką czapkę. Dziękuję Koniurek MSP za spodnie. Dziękuję Ci też za bluzę i za ładną animację. I za taką I naszyjnik. Dziękuję też Mary Hamsti. Dziękuję też bardzo serdecznie Mary Hamsti za unikatowe buciki. I w dzisiejszym odcinku Ciebie właśnie pozdrawiam, bo tyle mi tych pozder dałaś. Dziękuję też za listę życzeń, jak tu widzicie. Nie no, dużo tych list życzeń. Dziękuję Pudrowa, więc Pudrowa AA 90 za taką spódniczkę, chyba też unikat, bo jej nie widziałam. Dziękuję Kakago 789 za unikatową sukienkę feniksową. I dziękuję Ci za tą animację. Czemu jestem tu w gaciach? Pudrowa AA 90, dziękuję Ci za spodenki i za ładne buciki. Dziękuję Melodii 2017 za spódniczkę. Wszystkich oczywiście tutaj pozdrawiam. Mua. Pozdrawiam 30 SCT za dwie rzeczy z mojej listy życzeń. I w dzisiejszym odcinku Ciebie też pozdrawiam, bo też mi dałeś bardzo dużo pozder. Dziękujemy Madziulka 2208 za ładne włoski. Dziękuję Ci za animację, dziękuję Madziulka za unikatowy wianek i dziękuję kreska, kreska, gdyby się to czytało, kreska, kreska, sae, nie, sa, di, sade, sadekse, no, to wszystko. Może mam coś nowego, mam jakieś więcej grafów. Jeszcze tylko pół godzinki. Oj, nie tu. Co ja? Nie mam. Mam coś w skarbonce? Mam. Dobra. Poproszę jeszcze tam kogoś z czatu, żeby mi mógł dać jakieś ten... Kogoś tutaj. Kto tutaj jest? Celinę poproszę. Hej, mam pytanie mo.
Ktoś tu do mnie pisze? Mam pytanie. O. Dziękuję Natison za autograf. Pozdrawiam cię. Mua. Pozdrawiam też Szyszka. Fajny, fajny nick. Szyszka 158 za grafa i że napisać hej YouTube. Dziękuję też Karolina Królowa za dwa autografy. Jej, autograf. Dziękuję Królowa Kwiatów XD za autograf, no i tak dalej. I jeszcze do kogoś muszę napisać. Tutaj przecież... No. Potrzebuję autografy. To jeszcze mnie pisała. Hej. Mam. Pozdrawiam cię, Sara. Serdecznie. Dobra, tutaj, oj, aktywności. Autograf. Nie wiedziałam, że ma 30 level. O. O. Jeszcze ją musimy jeszcze podziękować. Tutaj. Dziękuję. Naprawdę tymi waszymi autografami bardzo mi pomagacie. I dlatego was też bardzo, bardzo pozdrawiam. Ale naprawdę. Tutaj jeszcze trochę otwieramy. Tego. Nie ma? He. Przeczytało mi autograf, nie rozumiem. No cóż. Ile mam w skarbonce? Znowu tyle. Ale na chwilę to... Ojeju, nie chciałam tego nakliknąć. Dobra, poprosimy tutaj jeszcze kogoś. Że tutaj też dziękuję.
Pozdrawiam Cię, Celina 784512. Już Cię pozdrawiałam, bo dałaś mi prezent. No ale to nic. Kogo jeszcze tutaj poprosimy? Ale ja żebram. No ale no nic. O, ją poproszę. Hej. Nie chciałam tutaj iść. No widzicie, jakie mam lagi głupie. O, ale prezencik chcę otworzyć. No. Dobra. Kogo chciałam poprosić? Aha. Gdzie ona jest? Gdzie ty jesteś? Tu. Hej. Mam postera. Dalabyś raka plose. PS nagrywam poz. To by ktoś pozdro, właśnie, pozderko. Znaczy, no, nie zmuszam, no ale byłoby fajnie. Tutaj czat wyłączamy. Tu wyłączamy wszystko. No i no. Punkt, punkt, punkt. Kropka, kropka. No dobra, to chyba już koniec na tym odcinku. No bo ciekawego jak widać nie ma na razie. Dał ktoś autograf? Mi się wydawało. No okej, no dobra. Więc jeżeli jesteście nowi lub nowa na tym kanale, zostaw suba z dzwoneczkiem, żebyś nie przegapił, nie przegapiła więcej moich filmików. Zostaw łapkę w górę pod tym filmikiem, jeżeli Ci się spodobał. Napisz, jakie filmiki mogłabym też robić, albo propozycje po prostu. Chętnie je przeczytam i wypróbuję. Więc do następnego. Bye!